Widzowie, jak będę biegał w nocy, to przejebane będzie.
Ale podanie! Głupie.
No to fajne
Musi łupnąć.
Kurwa, nawet trafić nie mogę.
Chłop!
Zabiłem go. Ciekawe, czy się nagrało.
Dobrze, squeru, zabijaj, squeru, zabijaj. Dobra, kto się bije, bo ja muszę iść, bo mi...
Łupnął.
Ej, ej. Proszę Gaming, plecy, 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 plecy.
Prawie wpadł. E, siema, jeżeli chcecie wygrać ten kill, to zostawcie komentarz z filmikiem. Ode mnie to tyle, siema.
Też lajka.
<laughs> Nie dawaj lajka.
Ja też tam lajka i będzie wtedy kielon.
No.
Jak coś tam bez seta biegnę w
Like. Dobra. Chodź random.
Wyjebałem.
Cztery lajki są, widzowie. Jeszcze jeden lajk i kielon kolejny wlatuje.
Ja też.
Pierdolny zaraz.
O P, everyone, pomocy!
Idę.
Co teraz zrobił? Ile?
Do posty idę.
Kurwa mać, mam przejebany tutaj, tutaj, szybko!
Siema, tu wyjście jest, tu wyjście jest. A, dobra.
Napierdalajcie teraz kawkę P V P. Ej, poliżę, weź, weź go! Prawie liznąłem.
Chłopie, wyjście masz.
Ale debile.
O.
Dobra. Ej! Wpadłem do fosy! Ale spokojnie, wychodzę.
Kurwa, ja też.
Woda jest rozlana, więc mamy wyjście.
Ja też. Chuj.
Skakują już.
Dobra, nie wiem.
Idę łucznika zajebać.
Ja też kurwa.
Ja robię, ja robię zabijkę, nara.
Ja też bym chciał.
A zginiesz?
Nie, nie, nie powinienem. To, przecież pa, jesteśmy, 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 jesteśmy.
Tu jestem. A czy kurwa, strzał nie mam.
A.
A bym zajebał już dwóch chłopa.
Dobra, ja lecę tu.
Jak on ginie? Ma cztery H P. On zginie, dobra, nice. Aha.
Co teraz zrobił? O kurwa, palę się. O nie!
Łupnie?
Nie ugłem. Kurwa, zostaw mnie.
Ile masz?
Na koksie jestem.
No jeszcze dwóch.
Jestem w kubie, mam nogi, mam, mam, mam nogi widzowie, mam nogi.
Poleciał jeden.
Zabiłem, polizał, co jest?
Dobrze, squeru, zabijaj.
Ej, chłopie, truskała P V P.
Ale że on mi zostawił z kolegą, kurwa?
Truskawa P V P,
To już przesada lekka. Ej, kurwa, zapomniałem zjeść koksa. No, nie gadaj, kurwa.
Zajebiesz go. On już koksa nie ma.
Wiem.
My stoimy od góry, spróbuj no tam gdzie stoisz, ja stoję tutaj. Jak będzie chciał wybiegać.
Dobra.
Nie dam mu, kurwa, nie dam. No dawaj itemy, frajerze jebany. Chuju. Dawaj to. Nie pluj tego refa. Chcę uciec, chcę uciec, nie daję mu. Nie ma szans.
Dobra, jak wychodzi z mojej strony, to go knokam do siebie.
No ja też. Fajny język angielski mam teraz.
Nie padło, dobra. Już koniec, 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 koniec typka. Upnął.
Dobrze.
No.